Zmierza do nas pan Błaszczak i pan premier Jarosław Kaczyński.
Tu stoi człowiek, polityk, który szczególnie przysłużył się temu, by Polska miała armię. Bo ta sytuacja, która była przedtem, te dziewięćdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy, to w istocie był brak armii. Żeby Polska mogła bronić swoich granic. Powstał plan, wielki plan. Od razu chcę powiedzieć, że przygotowany nie przez cywilów, tylko przez sztab generalny w dwóch wersjach. Jedna z nich została wybrana, a tym, który miał ją zrealizować i realizował z całą energią, z ogromną energią, z wielkim talentem organizacyjnym był właśnie pan minister Błaszczak. To miało poparcie ogromnej większości Polaków, ale niestety jednocześnie wywoływało wściekłość tych wszystkich, którzy pracowali przedtem nad tym, by Polska była bezbronna, by Polska była krajem, jeszcze raz to powtarzam, w istocie bez wojska, bez armii. I ci ludzie dzisiaj niestety triumfują. Jeśli bez jakichkolwiek podstaw prawnych pan minister Błaszczak będzie musiał dzisiaj tutaj wysłuchiwać, jeśli dobrze rozumiem, już zarzutów, to można powiedzieć, że dzieje się coś, co jest złamaniem prawa, ale jest także aktem antypaństwowym, antypolskim, w interesie sił zewnętrznych.
Zapewne.
I to trzeba jasno powiedzieć. Ci, którzy do tego doprowadzili, służą siłom obcym. Tym, którzy chcą, by Polska była słaba, by była podporządkowana, którzy dzisiaj wykorzystują wojnę na Ukrainie i inne kryzysy po to, by doprowadzić w istocie do stworzenia jednego scentralizowanego państwa europejskiego, oczywiście pod wodzą Niemiec i w jakiejś tam mierze może także Francji.
Państwa, które uczyni z nas, Polski, tylko jakiś mało ważny i nie mający w gruncie rzeczy żadnej podmiotowości, żadnej możliwości podejmowania decyzji region. To, co dzisiaj się dzieje, jest niczym innym, tylko kolejnym bardzo ważnym punktem w tej operacji. Operacji przeciw Polsce. No i mamy już pierwszą ofiarę śmiertelną tych działań. Pamiętajmy o tym. Pamiętajmy o Barbarze Skrzypek. Pamiętajmy o tym, że ta władza potrafi posunąć się naprawdę bardzo daleko. I nie tylko nie cofa się, nie przyznaje się do winy, nie dokonuje jakiejś korekty, tylko w bezczelnych tweetach niejakiego Tuska zapowiada, że będzie tak dalej i tak będzie jeszcze mocniej. To dzisiejsze przesłuchanie będzie kolejnym aktem łamania prawa, bo nie ma najmniejszego nawet punktu zaczepienia, najmniejszego pretekstu, pretekstu do tego, by panu ministrowi Błaszczakowi stawiać jakiekolwiek zarzuty. Zrobił to, co do niego należało jako do demokratycznego polityka, bo po prostu ujawnił społeczeństwu plany tamtej strony, plany, które już były zarchiwizowane i miał pełne prawo je ujawnić. Nie złamał żadnego przepisu. Zrobił to, co powinien uczynić każdy demokratyczny polityk. W demokracji obywatel powinien być dobrze poinformowany. Ten akt pana ministra był aktem polityka demokratycznego, był aktem demokracji, polskiej demokracji. I za to ma być karany.
Jarosław! Jarosław!
Dziękuję bardzo, proszę państwa.
Jarosław!
Ja wiem, że mam ładne imię, ale dzisiaj jeszcze ładniejsze jest Mariusz.
Głos, głos zabierze pan Mar Mariusz, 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 Mariusz.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Mariusz, Mariusz.
Dziękuję. Dziękuję Państwu. Dziękuję, że jesteście, że jesteście tu przed Wojskową Prokuraturą, że jesteście dziś, żeby zaprotestować przeciwko złu, które dzieje się w naszym kraju. Proszę Państwa, kiedy byłem pytany o to, czy po raz kolejny podjąłbym taką samą decyzję, odpowiedź moja jest jedna, jednoznaczna. Tak. Oczywiście tak.
Jako minister obrony narodowej miałem prawo, ale miałem też obowiązek, żeby taką decyzję podjąć. Jako byłego i wówczas ministra obrony narodowej misja polega na służeniu ludziom, na służeniu wszystkim Polakom. Ta misja polegała na tym, żeby każdy skrawek polskiej ziemi był broniony. Sprzeciwiamy się podziałowi na Polskę A i Polskę B, na Polskę zachodnią i wschodnią. Polska jest jedna. To nasza ojczyzna. Tu jest Polska. Jesteśmy polskimi patriotami. Jesteśmy ludźmi, którzy kochają naszą ojczyznę Polskę. Dlatego jej służymy. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy są obecni. Dziękuję samorządowcom z Lubelszczyzny. Wspólnie przygotowywaliśmy jednostki wojskowe na Lubelszczyźnie. Wspólnie przygotowywaliśmy jednostki wojskowe w województwie podlaskim. To są jednostki albo powstałe w miejsce zlikwidowanych przez pierwszy rząd Donalda Tuska, szczególnie w dwa tysiące jedenastym roku, albo w nowych miejscach, dlatego żeby realnie odstraszyć agresora, dlatego żeby spowodować, żeby Putin nie zaatakował naszej ojczyzny. Dlatego tworzyliśmy te jednostki. Kiedy objęliśmy władzę, wprowadziliśmy bardzo wiele programów e, zbrojeniowych. Zapewniliśmy, że Wojsko Polskie jest wyposażone w baterię Patriot, że jest wyposażone w F trzydzieści pięć, najnowocześniejsze samoloty na świecie, w czołgi Abrams. Te kontrakty podpisywaliśmy jeszcze przed kolejnym atakiem Putina na Ukrainę. Potem wiele kontraktów z Koreą Południową i czołgi K dwa, i armatohaubice K dziewięć, i samoloty F A pięćdziesiąt. Mógłbym mówić długo na ten temat, ale proszę Państwa, co się dzieje dziś? Dziś te kontrakty zostały zahamowane. Nie ma kolejnego kontraktu na pięćset wyrzutni HIMARS, artylerii rakietowej o zasięgu do trzystu kilometrów. Nie ma kontraktu na produkcję czołgów K dwa w naszym kraju. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego rządzący nie realizują tych kontraktów? Jest jeszcze gorzej, proszę Państwa. Wczoraj Sejm Rzeczypospolitej przyjął uchwałę dopchniętą kolanem przez koalicję trzynastego grudnia, która jest arcygroźna dla przyszłości naszej ojczyzny. Oni popierają rezolucję w Parlamencie Europejskim, w której jest jasno napisane, że jeżeli to wszystko wejdzie w życie, to Polska straci kontrolę nad swoją obronnością.
Rosja, czy była biała, czy czerwona, czy teraz jest putinowska, dopuszcza się zbrodni wojennych. Wiedzą o tym mieszkańcy Irpienia czy Buszy, czy Buczy. A więc nie można było pozwolić na to, żeby polskie miasta czekał taki los, żeby Suwałki spotkał taki los, Białystok, Lublin, żeby taki los spotkał Białą Podlaską. Nie można było na to pozwolić. Dlatego zmieniłem te zasady obrony, obrony od granicy, obrony każdego skrawka polskiej ziemi. Widzę transparent z mojego rodzinnego Legionowa. Legionowo też jest na wschód od Wisły. I proszę Państwa, w Legionowie do dwa tysiące jedenastego roku stacjonowało dowództwo dywizji, pierwszej warszawskiej dywizji zmechanizowanej imienia Tadeusza Kościuszki. Do dwa tysiące jedenastego roku, bo co zrobili w dwa tysiące jedenastym roku? Zlikwidowali. Zlikwidowali całą warszawską, pierwszą warszawską dywizję zmechanizowaną imienia Tadeusza Kościuszki. Zlikwidowali ponad sześćset jednostek organizacyjnych polskiego wojska. A zlikwidowali te jednostki właśnie na wschód od Wisły. Przede wszystkim na wschód od Wisły. Dlaczego tak zrobili? Bo reset realizowali, bo porozumiewali się z Putinem, bo szli ręka w rękę z Putinem, a przeciwko temu przestrzegał świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, przestrzegał w Tbilisi w dwa tysiące ósmym roku, przestrzegał na Westerplatte pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku, przestrzegał przed konsekwencjami właśnie takich działań. No ale wtedy rządził Donald Tusk. I co robił Tusk? Tusk likwidował jednostki wojskowe. Nie dopuśćmy do tego, żeby zastępca Tuska, Trzaskowski, został prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, bo to wróci. W nas drzemie siła. Bądźmy gotowi do tego, żeby bronić naszej ojczyzny. Nawet kiedy dotykają nas represje, bądźmy gotowi, żeby walczyć o przyszłość naszej ojczyzny, żeby walczyć o dobre jutro przyszłych pokoleń, naszych dzieci, naszych wnuków. To jest nasz obowiązek. Jesteśmy Polakami i obowiązki mamy polskie. Dziękuję.
Raz.
Pan minister Błaszczak wprowadził Wojsko Polskie, wprowadził Polskę w dwudziesty pierwszy wiek, rozpoczynając na wielką skalę proces modernizacji polskiej armii. I za to należy mu się szacunek, a nie ciąganie po jakichś prokuratorach.
Szanowni Państwo, a kto fałszywie oskarża ministra Błaszczaka? Oskarża ktoś, kto kilka budynków dalej napisał, można powiedzieć, ten akt oskarżenia, przekazał go do realizacji prokuraturze wojskowej. Jarosław Stróżyk. Jarosław Stróżyk, który składał przysięgę na wierność Armii Czerwonej. Jarosław Stróżyk, który służył w wojskowych służbach informacyjnych. Jarosław Stróżyk, który ma motyw do tego, żeby się mścić. Jego zastępcą, szanowni Państwo, jego zastępcą, możemy założyć, że współpracowali w tym akcie oskarżenia. Jest ktoś taki jak pułkownik Krzysztof Dusza. Człowiek, człowiek, który uznał Federalną Służbę Bezpieczeństwa, człowiek, który uznał kryminalną, przestępczą organizację, jaką jest Federalna Służba Bezpieczeństwa, za służbę partnerską Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Człowiek, który jedną z następnych ulic, a może i następną, ulicę Koszykową, zamykał, kiedy jego koledzy z Federalnej Służby Bezpieczeństwa przyjeżdżali na rozmowy do jego szefa, do Służby Kontrwywiadu Wojskowego. A my tutaj, każdy metr, gdzie państwo tutaj stoicie, musieliśmy zgłaszać. Teraz mi kolega powiedział, że trzeba było negocjować, że manifestacja jest tak duża, że wykracza poza metraż ustalony między miastem a organizatorami tego spotkania. On zamykał całe ulice na kilka godzin, żeby przestępcy z Łubianki mogli przyjechać tutaj na spotkanie. To fałszywe zawiadomienie trafiło do nielegalnie powołanego prokuratora, prokuratora prokuratury okręgowej Wydziału Wojskowego pułkownika Maksjana. On też ma motyw do tego, żeby się mścić. To jest człowiek, który był zaangażowany w zupełnie skandaliczne śledztwo smoleńskie. To jest człowiek, który oskarżał prokuratora Pasionka o to, że dokonuje jakichś przecieków do mediów, o to, że ma wolę współpracy z Amerykanami po to, żeby wyjaśnić tą straszną tragedię, tą straszną katastrofę, jaką była katastrofa smoleńska. Minister Błaszczak odtajnił kilkadziesiąt wyrazów, nie wiem jak to nazwać, to nie jest plan, z operacji manewrowej polegającej na wycofywaniu się Wojska Polskiego ze względu na to, że stan sił zbrojnych w roku dwa tysiące jedenastym był taki, że nie pozwalał na obronę każdego metra polskiej ziemi, całego terytorium Rzeczpospolitej. Stąd operacja polegała na tym, żeby się wycofywać i opóźniać marsz Rosjan na Warszawę.
Taki był plan straceńczy, można powiedzieć, plan Tuska, pomysł na to, żeby cokolwiek bronić, to znaczy wycofać się na Wisłę, czekać na posiłki z Zachodu. czternaście dni to miało trwać. Szanowni Państwo, Rosjanie, zanim jeszcze minister Błaszczak odtajnił te wyimki, te kilkadziesiąt, jak powiedziałem, wyrazów z tej operacji manewrowej Wojska Polskiego, Rosjanie napisali we wszystkich swoich mediach i w branżowych czasopismach naukowych: w pięć dni przy takiej koncepcji będziemy stać w Warszawie. Będziemy stać tu, tu gdzie teraz państwo jesteście, byliby Rosjanie po pięciu dniach, gdyby minister Błaszczak zastany plan kontynuował w okresie swojego ministrowania w Ministerstwie Obrony Narodowej. Minister Błaszczak, jeśli cokolwiek odtajnił, to odtajnił plan kapitulacji Polski. To odtajnił plan kompletnej demilitaryzacji Polski. Bo nie da się zrozumieć tego, co minister Błaszczak wam wszystkim pokazał, szanowni państwo. Nie da się tego wszystkiego zrozumieć bez zrozumienia tego, co rząd pierwszy Donalda Tuska i drugi rząd Donalda Tuska robił z polskim wojskiem. To był po prostu akt e, absolutnej demobilizacji, demilitaryzacji Polski i te plany to paradoks oddania połowy Polski. Wiara w to, że można się na linii Wisły w ogóle bronić, kiedy już Ruscy byliby w Warszawie. To jest w gruncie rzeczy skalibrowanie tych straceńczych planów do ich polityki przeciwko polskiemu bezpieczeństwu. Dziękuję.
Już. Mariusz, Mariusz, Mariusz. Pan minister idzie na spotkanie z prokuratorem.
Jeszcze wezwanie mogę dostać?
Niech żyje Polska! Dziękujemy. Dziękujemy za prawdę.
Haniebnym rządom precz! Precz haniebne rządy! W osiemdziesiątym roku żeśmy walczyli.
To jest wszystko polityka, żeby ludzi pozamykać, pozastraszać przed wyborami. To niczemu innemu nie służy i przeciwko temu protestujemy.
Przyjechaliśmy z Podkarpacia, gdzie jechaliśmy kilka godzin i przyjechaliśmy tu zaprotestować przeciwko temu bezprawiu, które dzisiaj w naszym kraju obecna władza uprawia. My się na to nie zgadzamy i będziemy protestować, dopóki ta władza nie ustąpi i my nie zdobędziemy pełnej wolności.
To, to są zarzuty absurdalne. Pan minister odtajnił te dokumenty, które były tak naprawdę... E, no, no, ciężko znaleźć słowo, te dokumenty po prostu były no, szokujące, tak?
To piękna
Ja jestem mieszkańcem Rzeszowa i e, myśl taka, że po prostu ja, my wszyscy będziemy tak zostawieni, a wojsko się przesunie do Krakowa sto pięćdziesiąt kilometrów, no jest, jest szokujące, tak, dla mnie.
Mieliśmy być rzuceni na pożarcie Rosji. My się na to nie godzimy. Mało tego, teraz są takie zakusy, że boimy się, że ta linia obrony będzie na Odrze. Będziemy bronić zachód Europy, czyli Niemców, a nie Polski. Polska może stać się poligonem doświadczalnym, tak jak to było za czasów komuny, gdzie e, pułkownik e, Kuklinowski wykradł, Kukliński, przepraszam, wykradł plany do Stanów Zjednoczonych, przekazał, bo zobaczył, co czeka Polskę w razie konfliktu zbrojnego. Dzisiaj boimy się, że to się może powtórzyć, a historia lubi się powtarzać. Nie dopuśćmy do tego.
Ja mieszkam jakieś półtora kilometra od Tańciny w Jasionce. Tam jest baza amerykańskich wojsk. I nie chcielibyśmy, żeby tam byli, była, była baza niemiecka, bo do tego dochodzi. My czujemy się bezpiecznie, są patrioty ulokowane i bardzo dobrze jest. Ja mam przykładowo dzieci, mam wnuki, dziewięć wnuków, wnuków, wnucząt. No i jestem zatroskany takimi działaniami rządu, że oddaje pod komendę niemiecką, a tu przykładowo jak pan Błaszczak, minister, wykrył, że do linii Wisły będzie broniony. My jesteśmy z Podkarpacia i to jesteśmy bardzo oburzeni.
To jest bardzo wielkie niebezpieczeństwo, bo znamy z historii.
Po tych rezolucjach, które były uchwalone.
Jeśli wojska amerykańskie po pierwszej wojnie światowej z Europy wyjechały, niedługo była druga wojna światowa. Wybuchła druga wojna światowa, wojska amerykańskie włączyły się do wojny, wojna została wygrana, ale po drugiej wojnie światowej wojska amerykańskie zostały i do tej pory był w miarę spokój w Europie. Dlatego jest to bardzo wielkim niebezpieczeństwem, jeśli obecnie rządzący i elity, pseudoelity europejskie będą chciały wypchnąć Stany Zjednoczone z Europy, grozi nam to bardzo wielkim niebezpieczeństwem.